Ej, Mateusz, jak się nazywa działo Tristanki?
No. Boomer.
Haha, jak ten stary mem. Okej, <laughs> działko Tristanki.
Trochę cringe'owe, gościu.
Thresh cię złapał, to jest śmieszne, bo Thresh kiedyś cię więził w latarni w swoim seks dungeonie.
Już zrobiłem. Czy ja jeszcze mam idealną emotkę do e, cringe'u.
No, pokaż. No kurwa, to jest moja emotka. Spierdalaj. Jak sobie nagrywałem z Jacobem, to jakiś typ powiedział: ej stary, ta emotka wygląda jak... To jest twój kutas? Cringe. Jakby jebać twoje życie, ja napierdalam Twitcha.
Ja też <laughs> wiem Twitcha.
X D. <laughs>
Twins!
Jesteśmy totalnie tacy sami, widzieliśmy tą samą osobę.
ラッピングが制服ダフリってことない。ブン頑張っちゃやっちゃったそん時はちゃんリリースよ。あせあせ当たり前ダイダリフリー。なんかだるなんか出る愛してるあれ一個が違ってるもう悩みん坊絶望美味しんぼいい加減にしなさい。飛んでったあいつもモテるからだっていわゆる普通の女の子。
Ej, wiesz, ile mi zostało do heala?
Nie
Sekunda. Czekaj, jebać to.
wiedziałem, że sami jesteśmy kozakami.
Ta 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 ta, ona jest kurwa głupia.
<laughs> Akali tu dojebało.
Jak łysy warkoczem o kant kuli.
Zabij!
Dawaj kurwa, nie wiem czemu dałem ci heala.
Czemu w ogóle dałeś chwilę, to jest zajebiste pytanie.
Nie wiem, podekscytowałem się.
Stanął ci?
No. Ja nie wiem, tak, że pojawił mi się gold.
Wziąłeś to?
Pokażę to na nagraniu. S S Man. Haha. Czemu ta Irelia robi?
To jest.
Znaczy Akali robi.
Nie mam pojęcia, nie pytaj się mnie.
<laughs>
Jezu, ale my go klepiemy na mordę. Pyrsk.
Na mordę się jak normalnie, jak Natalie Portman siada ludziom na ryj. Isra.
Kto?
Natalie Portman. Dobra, nie ma.
A dobra, aktorka porno, nieważne.
Nata... <laughs> Co ty powiedziałeś?
Nie? Ja nie, ja nie wiem, ja się nie znam na ludziach.
Dobrze, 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 jest nagrane.
<laughs> Jest nagrane. No jak on zawsze trafia?
O! Żegnaj za tą Natalie Portman.
<laughs> Co?
E, dobrze, teraz wyjaśnię ten żart, bo może on się wydać bez potrzeby obrzydliwy.
When I was in Harvard, I smoked weed every day. I cheated every test and started all the yay. I got a deaf posse, you got a bunch of dudes. I'll sit right down on your face and take your.
W prawym górnym rogu wyświetla się odnośnik do drugiej części i reszty tego kawałka.
To jest Natalie Portman. Czekaj, miałem ci raszować tego.
Aktorka!
Aktorkę? Nie znam.
Ja wiem, że nie znasz. Yy, puszczę wam w tym momencie fragment rapu Natalie Portman. Nie w tym momencie, ale no puściłem, proszę bardzo.
Są rzeczy ważne i ważniejsze. Ale zabiłem Akali.
Ale co?
No bo zabiłem Akali.
A, no to good for you.
Jezu.
Czy tam two for you. <laughs> Hehe, o, ho, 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 o, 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 you got this, yeah, yeah, man.
A to for you jak ten zestaw z Maka.
No.
A, very funny.
<clears throat> Tak. Komedia. Takie kurwa ze mnie żartowniś. Zostaw mnie, Master Yi. Hmm. Mogłem się do czegoś przydać, ale uznałem, że lepiej nie. Ja wam powiem tak. Pomoc to jest cringy. Nie no, pomaganie dziewczynom jest simpowe.
Okej.
Simp! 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 If you've ever so much even said a nice thing to a woman, simp.
Jakie? To znaczy simpowe.
Simpowe. Simp to jest...
Tuleją. Tak? Tak.
No, w sumie tak, to jest odpowiednie określenie.
To chodzi?
Przełożenie na polski.
A, dobra, jasny spier... O, fuck. Zabijesz go?
Kurwa, nie, bo on ma autyzm. Chciałem w drugą stronę.
Zabij go! No kurwa, no co jest z tym czempionem nie tak?
Jak on...
No i co też? Dlaczego my nie możemy je- zabić jednego gościa, który jest...
Okej.
Proszę, zabij to! Proszę! Franek!
Guess I'll die, motherfuckers.
Zaklinam cię, dziękuję.
X D. <laughs> Ale easy napiszę zaraz, po prostu.
Dobra, teraz się... Dobra, ja podałeś?
Dobra. Tak podałem.
Dobra.
O, reportujemy ją.
<laughs> Chłopcu napisał easy.
<laughs> Ale napisałem X D potem.
Skończyłem, kurwa, nareszcie.